Wędkarza!
Siemano, wędkarskie świry. Miałem nie nagrywać bezrybnych odcinków, w sensie takich nie z wyprawy na ryby, w sensie nie bezrybnych. Ale czy ja jestem nad wodą i próbuję coś złowić, czy tak jak dzisiaj wyszedłem sobie z psem do browara i nie próbuję nic złowić, to efekty są takie same, czyli żadne. No nie ma co się oszukiwać, że kurwa jeden okonek i trzy zjebane brania jakiejś drobnej ryby we wrześniu to jest efekt, bo to nie jest efekt żaden. Więc ja po prostu nagram kurwa pogadankę, bo kolejna rzecz mi leży na wątrobie i mnie trochę wkurwia. Czy wkurwia? Trochę tak. Z uwagi na to, że ja prowadzę ten kanał na YouTubie i dużo tego YouTube'a oglądam wędkarskiego, to mi się reklamy pojawiają coraz liczniej aplikacji wędkarskich, kurwa, do połowu ryb, jakiegoś mapowania, oznaczania łowisk albo do rozgrywania zawodów na przykład, bo sobie polubiłem na fejsie moje lokalne koło wędkarskie, nie wiem po co, znaczy jakieś tam ewentualnie uzyskać informacje na temat ich działalności, głównie tam o zawodach są informacje. No i wszystkie zawody obecnie rozgrywane są na aplikacji, no kurwa absurd to jest kompletny. Ja staram się nie brać telefonu, żeby mnie nie wkurwiał na rybach, a powstają aplikacje do połowu ryb. Do czego to kurwa zmierza? Znaczy ja trochę rozumiem nowe pokolenie, przypuszczam, że jest takie, że dobrze by było, jakby wędkarstwo przypominało grę Fishing Planet, dlatego te aplikacje się pojawiają, żeby sobie móc kurwa coś tam oznaczyć. Może tam można też komentować, tak jak kurwa na fejsie, Instagramie albo czymś tam jeszcze innym. Chuj wie, może to się w tę stronę rozwinie, że będą kurwa media społecznościowe dla wędkarzy. To w ogóle absurd. Oczywiście wędkarstwo jest we wszystkich mediach, mediach społecznościowych z wyjątkiem Twittera. Ale czy Instagram, czy jakiś TikTok, którego kurwa i tak nie używam, ale wiem, że istnieje. I że wędkarstwo też tam istnieje. Wszędzie kurwa aplikacja. Zdalne zawody można sobie pierdolnąć. To jakaś powiedzmy forma wędkarstwa, ale całkowicie już nie moja. Bo ja to prędzej bym chyba zaczął łowić na wędkę bambusową niż, niż korzystał z aplikacji jakiejkolwiek. Dlatego też popularnych echosond sobie nie kupuję. Znaczy na żwirowni to mi akurat niepotrzebna, ale na jeziorze by się przydała, jakaś mała. Ale ponieważ są na aplikacji, no to nie będę z nich korzystał, bo mnie to wkurwia po prostu. Do wszystkiego internet, do wszystkiego Wi-Fi, wszędzie kurwa jakieś połączenia ze społecznością. A na chuj mi to jest potrzebne. Jak się chce właśnie od tego odcinać na rybach, a nie z tego korzystać. Fishing Planet, kurwa, na żywo. A propos tego Fishing Planet, to próbowałem w to nawet grać, jak miałem złamaną nogę, bo coś trzeba było robić, ale na początku kazali mi tam łowić na spławik, więc wyjebałem to od razu, bo to nie miało najmniejszego sensu. Zaliczanie kolejnych łowisk, zaliczanie kolejnych gatunków ryb, żeby kurwa wbić. Może w aplikacjach to jest tak samo, się zdobywa jakieś punkty za kolejną rybę, z kolejnym milimetrem rozmiaru. Ostatnio właśnie jak mówiłem o tym, że nie robię zdjęć rybom, to wyleciał mi nawał zdjęć sumków takich kurwa po sześćdziesiąt centymetrów fotografowanych. Największy szczupak zawodów kurwa sześćdziesiąt pięć, ja pierdolę. Wszystkiemu fotę, wszystkiemu, wszystko w social media. Ja do pewnego stopnia robię to samo, no ale tylko do pewnego stopnia, <laughs> bo nie łowię ryb. Ha, ha, oczywiście dlatego. Ale już mnie to bawi coraz mniej. I naprawdę są takie kurwa motywy, że gościu podaje, że złowił okonia czterdzieści centymetrów i cztery milimetry. Do co do milimetra jest mierzenie, jak na zawodach. Zawody kurwa w mierzeniu kutasa, coraz bardziej mi to przypomina coś takiego. Nie, zdecydowanie kurwa nie, długo nie i jeszcze raz nie. Takie propos, a propos jeszcze zawodów i tego kurwa mojego koła robiącego zawody na aplikacji, to ja bym jedną rzecz chciał kurwa się dowiedzieć. Jakim cudem można punktować na zawodach ryby, które są poniżej wymiaru określonego przez kurwa rapr, co? Bo tego nie czaję. Jak można punktować szczupaka, kurwa sandacza i, i bolenia czterdziestkę piątkę, jak wymiar jest pięćdziesiąt. O to o chuj tu chodzi. Jakby ktoś miał takie informacje, dlaczego tak się dzieje, to bardzo poproszę o komentarz, bo nie kumam kurwa. Zupełnie. I oczywiście, jak znam życie, to te aplikacje są wszystkie kurwa albo płatne z jakimś abonamentem, czy tam kurwa subskrypcją, nie wiem za jakie pieniądze, bo to nieistotne, albo najebane kurwa jest tam reklam od chuja znowu. Plików kurwa cookie, żeby wam się kolejne rzeczy wyświetlały, całkowicie niepotrzebne, ale pod wpływem impulsu, jak sobie będziecie siedzieli kurwa wieczorem w zimie, to sobie będziecie kupowali jakieś gówno, to jak ja to kurwa robiłem przez lata. Do momentu aż się opamiętałem. Nie do końca wiadomo, że i tak kupuję, ale nie tak jak kiedyś, że kupowałem rzeczy, które były mi kompletnie do niczego niepotrzebne, tylko widziałem, że jest jakaś reklama super łownej przynęty kurwa, którą kupowałem, a później tak mi się z nią źle łowiło, że do wyjebania i leżą w pudełku. Może kiedyś się do czegoś przydadzą, ale raczej mało prawdopodobne. Super łowne kurwa nowe modele gum, kołowrotki w technologii X Y Z, które kompletnie nic nikomu nie mówi. Że to jest takie cięcie C N C albo jakieś tam jeszcze inne gówno. Ja pierdolę. No to wszystko na pewno w tych aplikacjach również jest. Ja rozumiem, że wędkarstwo to jest biznes i to kurwa ogromny. Wydaję na to kupę siana, więc wiem. Śledzę trochę ten rynek, więc kurwa wiem tym bardziej. No ale do chuja. Trzeba być tym non-stop bombardowanym kurwa w każdym możliwym momencie. Żygam kurwa tym naprawdę. No oczywiście też można mi zarzucić hipokryzję, jak ja tutaj pierdolę na social media jakieś tam kurwa apki czy coś. A sam kanał na YouTubie se robię i fanpage'a na Facebooku śmiesznego. Więc gdzie tu jest sens, gdzie jest logika? No, być może nie ma. Takie sobie znalazłem ujście jakieś tam mojej potrzeby publicystycznej, tak to nazwijmy, którą tam ja zawsze jakąś miałem. Sobie jakąś tam realizowałem poprzez różnego rodzaju blogi czy kurwa fanpage innego rodzaju, nie wędkarskie. Ale jako całokształt coraz bardziej mi się to nie podoba. A to psie? Halo. Podoba ci się to? To się kurwa wszystko podoba, nie? Zwłaszcza parówki. Parówki? Nie ma parówek. Nie tu w każdym razie. Także rozwój ten nieustanny wędkarstwa, wieczny kurwa progres, wieczny kurwa wyścig zbrojeń komputerowo-internetowych, co jest najdziwniejsze już w ogóle. To jest coraz mniej dla mnie kurwa naprawdę. Dziadzieje, nie nadaje się do tego świata chyba coraz bardziej. Ale patrzcie też, jaka to jest popierdolona ewolucja od sposobu na zdobywanie pożywienia, hobby stającego się ogromnym kurwa biznesem i przenoszącego się coraz bardziej w świat wirtualny. No jak dla mnie to nie o to chodziło. Ale jak już mówiłem nieraz, każdy swoją drogę wybiera, jak komuś pasuje, to ja tego po prostu kurwa nie rozumiem i tyle. Dlatego też nie uczestniczę w żadnych społecznościach wędkarskich, żadnych zawodach, żadnym wyścigu kurwa zbrojeń albo centymetrów złowionych ryb. No nie ma to dla mnie sensu najmniejszego. Nie od tego się zaczęło moje wędkarstwo i nie w tym kierunku zmierzę i na pewno nie będzie zmierzało. No to ja do domu będę pomału zmierzał. Pogoda się robi coraz bardziej spierdolona, dlatego też na ryby nie wyszedłem, bo wieje jak chuj. Na Noteci jeszcze by się dało coś tam porzucać mniej więcej, chociaż na pewno bez efektów, ale w planie miałem pływanie bellyboatem, co się kompletnie dzisiaj by nie udało. No dryf za duży i mi się po prostu kurwa nie chce. No to pójdę jak mi się zachce. Być może w przyszłym tygodniu, jak się pogoda zmieni na jakąś normalniejszą. W tym to się już nie zapowiada. I chuj.